Jak wymawiasz to słowo? Czy ty to niepoprawnie wymawiasz jako mountain? Jak tak, to dzisiejszy filmik jest dla ciebie, bo nie tylko się nauczysz, jak poprawnie wymawiać to słowo, ale też mam 7 innych podobnych słów, które prawdopodobnie źle wymawiasz.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Wszystkie dzisiejsze słowa będą dostępne na dole w opisie. Tam jest PDF, którego możesz ściągnąć i będziesz miał podsumowanie dzisiejszego filmiku. To jak się poprawnie wymawia słowo mountain? Tutaj słyszysz, że jak wymawiam słowo mountain, to nie wymawiam mountain. I ja oczywiście się nie dziwię, czemu ktoś by myślał, że mountain się wymawia jako mountain. Przez to, że często jak mamy A, I, N, albo po angielsku A, I, N, to się wymawia tak jak te słowa. Maintain, albo obtain, albo detain, albo słowa jak pain, brain i main. To wtedy nie dziwię się, że ludzie wymawiają mountain jako mountain. Ale pytanie jest, jak byś wymówił to słowo? Prawdopodobnie byś nie powiedział captain. To słowo oczywiście się wymawia captain. Captain. Tak samo jak mamy słowo mountain, mountain, to mamy słowo captain. Captain. Albo też mamy to słowo. Jak byś wymówił to słowo? Mam nadzieję, że powiedziałeś fountain. Fountain. Tak samo jak mountain albo captain, to to słowo się wymawia fountain. To wiem, że angielski może być naprawdę skomplikowany pod tym względem, bo często jak mamy jakieś słowo, to się pisze w jeden sposób, ale się wymawia w inny sposób. Ale mamy słowa, które się pisze w ten sam sposób i to się wymawia też inaczej. To jak ty też masz z tym problemy, albo jesteś wiecznym uczniem, to polecam, żebyś sprawdził nasze kursy językowe. Bo Instytut Lingwistyki nie tylko ma kursy z angielskiego, ale mamy też mnóstwo innych języków. To sprawdź linka na dole w opisie i tam zobaczysz, że z każdym kursem będziesz miał dostęp nie tylko do naszej platformy przez 5 lat, ale też do naszego native'a przez 5 lat, też będziesz miał dostęp do naszej aplikacji przez 5 lat, też mamy podcasty językowe i wiele, wiele więcej. To jak oglądasz ten filmik, to prawdopodobnie wiesz, że jest czas, żeby się wziąć za swój angielski albo może jakiś inny język, to sprawdź nasze kursy, bo gwarantuję ci, że jak się zapiszesz, zaczniesz się z nami uczyć i będziesz traktował to poważnie, to zobaczysz olbrzymie postępy w twoim angielskim. Link jest na dole w opisie, sprawdź nasze kursy i zapisz się. Ale wracając do naszej listy, już wiesz, jak poprawnie się mówi mountain.
I captain, i fountain. Też mamy słowo curtain, curtain. Na przykład the iron curtain. I tutaj widzisz, że słowo iron się wymawia iron. Iron. To też jest słowo, które się pisze zupełnie inaczej, niż się wymawia. Często ludzie myślą niepoprawnie, że to się wymawia iron. To nie jest iron, to jest iron. Iron, iron. The iron curtain. Też mamy słowo certain. Certain. Jak chcesz to poprawnie wymówić, to mówisz certain. Ale tak bardziej naturalnie się mówi certain. Tak samo mountain i mountain. Albo curtain i curtain. To tutaj akurat możesz wybrać, która wymowa ci lepiej pasuje. Curtain czy curtain. Ale chcę porozmawiać o tym słowu, bo to słowo uważam jest ciekawe. Bo niektórzy wymawiają to jako again i niektórzy wymawiają to jako again. To nie jestem pewny, od czego to zależy. Myślę, że to jest związane z akcentem i skąd jesteś. To tutaj możesz powiedzieć again, ja mówię again i myślę, że większość Amerykanów mówią again i może to jest bardziej brytyjskie, żeby mówić again. Też mamy słowo villain. Villain. To się mówi villain i nie villain. I tak samo ze słowem bargain. Bargain. To jeszcze raz szybko powtórzę te wszystkie słowa. Mountain, fountain, captain, certain, curtain, again, villain i bargain. Ale powiem tak, że chyba większość czasu, jak zobaczysz A i N, to to będzie ain, że to będziemy wymawiać jako ain. Na przykład słowo gain. Ale to, co ci przedstawiłem dzisiaj, to jest taka krótka lista. Bo nie, może jest więcej takich słów, ale to są chyba najbardziej używane słowa, gdzie to nie będzie ain, to będzie n, albo coś takiego. Tak jak mountain. To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś i tak jak mówiłem, sprawdź na dole w opisie, bo tam nie tylko ściągniesz PDF i będziesz miał te wszystkie słowa, i też sprawdź nasze kursy językowe, bo na pewno sam wiesz, że jest czas, żebyś zaczął traktować swoją naukę języków poważnie. I może nie wiesz, gdzie zacząć, to zacznij z nami. Sprawdź linka na dole w opisie, zapisz się i zacznij się uczyć z nami już teraz. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.